Oto Ania i Bartek, założyciele cateringu dietetycznego Pomelo. Gdy w dwa tysiące piętnastym roku zakładali firmę, to rynek cateringów dietetycznych w Polsce dopiero raczkował. Brakowało oferty dietetycznej skierowanej do osób aktywnych fizycznie, a kurczak z ryżem był synonimem diety sportowej. Przez ostatnie pięć lat rynek cateringów dietetycznych personalizował się i z duchem czasu zmieniło się również Pomelo. Wprowadziliśmy nowe programy dietetyczne, otworzyliśmy się na kolejne miasta. Jako pierwsi w Polsce wdrożyliśmy ekologiczne opakowania, a grono naszych ambasadorów nieustannie rośnie. Dbamy o metamorfozy naszych klientów i zainspirowało nas to, aby zrobić własną. Przedstawiamy Wam nowe Pomelo. Bardziej kolorowe, dojrzałe i nowoczesne. Wszystko po to, by lepiej spełniać oczekiwania naszych klientów. Odświeżyliśmy także stronę internetową oraz kanały social media. Mamy nadzieję, że Was miło zaskoczą. Podążając za nową, lepszą jakością, nasze wnętrze wciąż pozostaje bez zmian, wierne najlepszym smakom, wyselekcjonowanym składnikom i dokładnie zbilansowanym posiłkom. Nasi klienci są dla nas największą inspiracją, dlatego my również stawiamy sobie kolejne wyzwania. Wszystko po to, aby dostarczać Wam zdrowe i pyszne dania. Catering Pomelo. Zmieniamy się dla Ciebie.